Cześć, witajcie. Z tej strony Filippos i witam Was w pierwszym odcinku. Zobaczymy, czy będzie z tego jakaś seria, czy też nie. W każdym bądź razie postanowiłem, że będziemy wykonywali różnego rodzaju takie testy w BeamNG dotyczących różnych wpływów fizycznych w tej grze, czy ma to jakieś, nazwijmy to, znaczenie faktyczne, oprócz wiadomych zniszczeń, bo jak wiadomo, gra jest dosyć rozbudowana, ma różnego rodzaju niuanse. Na pomysł takiego filmu muszę przyznać, że nie wpadłem sam. Częściowo zainspirowałem się filmem Sznoruwy, którego macie link w opisie. Postaram się właśnie to podlinkować. On wtedy zajął się działaniem spoilera na samochód w BeamNG. W jaki sposób to się tutaj nam prezentowało. Natomiast odsyłam Was na jego kanał, żeby zobaczyć efekt tego. My dzisiaj zajmiemy się sprawą silnika. A jak wiecie, jednostka silnikowa w grze u nas się lubi grzać. Jak wiecie, wszystko tutaj jest pod tym kątem dopracowane. Natomiast ja sprawdzę dzisiaj różnicę w nagrzewaniu się silnika pomiędzy samochodem, tak jak widzicie tutaj teraz, takim normalnym, niepozbawionym żadnej części, jak i również samochodu, który nie będzie miał, myślę, maski i może zderzaka, zobaczymy. Jest to część, która najbardziej tutaj chroni, jeżeli tutaj chodzi o chłodzenie, i chcę zobaczyć, czy faktycznie będzie jakaś różnica. W jaki sposób przeprowadzę taki test? A jak widzicie, zrespię sobie całkowicie niegazowany samochód, w zasadzie prawie że nowy. A przeprowadzę to na automat manualnej skrzyni biegów. W obu przypadkach będę starał się jeździć tak samo. Co to znaczy? To znaczy nie będę go specjalnie jakoś pałował. Do 5000 około obrotów i zmiana biegu.
Wiadomo, żeby jakiś oddać realizm tego testu. Żeby również zachować w miarę przyjazne dla oczu klatki na sekundę, przeprowadzę ten test na grid mapie. Wszystko będę mierzył stoperem, będziemy potem dokonywali różnego rodzaju porównania. Cóż, co mi zostało? Stoper postaram się umieścić gdzieś w rogu, a ja zabieram się do działania. Więc co, możemy zaczynać. 3, 2, 1. Więc tak, słuchajcie. Czas widzicie na ekranie. Muszę wam przyznać jedną rzecz. Nie wiem w sumie, szczerze mówiąc, co o tym sądzić. Test powtórzyłem dwa razy. Za pierwszym razem czas to 50 sekund i 6 setnych. Obecny czas, jak widzicie, to 51 sekund i 6 setnych, czyli sekundę dłużej. Silnik po pokazaniu się tej kreski nagrzania, silnik tak jakby się chłodnica zdążyła go ochłodzić. A w każdym razie, jak widzicie, jednak silnik się już zdążył nagrzać, także około 50,5, 51,5 sekundy trzeba liczyć, jeżeli chodzi o nagrzanie się silnika. Nie pozostało mi nic innego, jak tepnąć samochód, Pozbyć się z niego paru niepotrzebnych części i możemy przystąpić do kolejnej części testu. Jedyną rzeczą, której tej kolejnej części testu się martwię, będzie fakt, że samochód będzie miał różnicę w masie. Czy znacząco ona wpłynie? To się jeszcze okaże. Miejmy nadzieję, że nie, aczkolwiek na pewno parę kilogramów samochód będzie lżejszy. No nic. Widzimy się za chwileczkę. Ok, pozbyłem się front bumper support oraz front bumper i hood, czyli maski zderzaka oraz tej metalowej części do samej ramy, przykręcenia do samej ramy samochodu. Pozostawiłem lampy bez naruszenia. Stwierdziłem, że nie wpływają one tutaj znacząco na przepływ powietrza, a samo powietrze i tak będzie sobie leciało, dokładnie Wam powiem, tędy. Tutaj specjalnie myślę, że jakichś powierzchni aż takich nie mamy. Dobrze, nie przedłużajmy. Myślę, że teścik sobie możemy już rozpocząć. Cyk, jedyneczkę. 3, 2, 1. No i słuchajcie, mamy tutaj dosyć nietypową sprawę. Silnik zagrzał nam się już dużo szybciej. Aczkolwiek z czego co widzę, teraz tej temperatury nie trzyma. Co to oznacza? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Dokonam sobie tego teściku jeszcze raz. Cyk, jedynka. 3, 2, 1.
Szczerze mówiąc, nie wiem, co o tym sądzić. Nie mam bladego pojęcia. Jak widzicie, odrobinę się na pewno wynik wyróżnił ze względu na fakt chociażby, że ten samochód po prostu potem tej temperatury nie trzymał, tak? Ta temperatura potem spadła, w ogóle nie pojawiała się ona na tym w liczniku w prawym dolnym rogu, bo właśnie nim się sugerujemy. Tak też myślę, że silnik jeszcze był niedostatecznie rozgrzany. Obecnie mija 180 na godzinę po hamulcach. O, i silnik się rozgrzał. Była to sekunda niewiele późniejsza niż wcześniej, około 56. Zastopowałem po czasie, lecz dam Wam pod przebitkę równo z ekranem, abyście mieli możliwość zobaczenia tego wszystkiego. Zobaczymy. Szczerze mówiąc, czy faktycznie w rzeczywistości również jest jakaś różnica, jest mi to ciężko stwierdzić, aczkolwiek wydaje mi się, że powinien się ciut wolniej grzać. Grzeje się ciut wolniej, ale nie myślałem, że tak mało, jednakże tak szybko się zagrzeje. Pozostał nam jeszcze inny test. Myślę, że on będzie akurat kwestią formalności i zwykłego sprawdzenia, ciekawości. Jednakże jestem tego ciekaw, co się stanie. Także widzimy się za chwil kilka po zmianie samochodu. Tak jest, ETK, tym razem nawet na automatycznej skrzyni biegów zastanawiałem się, wahałem się, którą skrzynię biegów wybrać, jednakże postawiłem na automatyka. Zobaczymy on sobie sam doskonale dobrze dobierze biegi i zobaczymy, jak to po prostu będzie wyglądać. Nie pozostało mi nic innego, tylko jak rozpocząć test, więc 3, 2, 1.
No i co? Widzicie, jaki jest efekt? Około 40 sekund na automatycznej skrzyni biegów oraz kompletnym karoserii nadwoziu. Teraz sobie przetestujemy bez przedniej części nadwozia. Tak jak w przypadku pierwszej Hondy, pozbyłem się tych samych części z przodu. Tak to wygląda. No i lecimy sobie z teścikiem. Także 3, 2 oraz 1. No cóż, co ja mogę Wam powiedzieć? Silnik ponownie zagrzał się wcześniej bez przedniej części karoserii. Jednakże trzeba również zauważyć, że po, nazwijmy to, zatrzymaniu się do zera sobie jedzie, bo jest teraz na D. Samochód, nazwijmy to, ochłodził się. Jego temperatura spadła, natomiast kolejny przypadek i ta sama sprawa. Ja myślę, że, bo chciałem również przeprowadzić tutaj na Sunburstie nasz teścik, aczkolwiek ja myślę, że tutaj to już nie ma jakiegoś sensu, ponieważ jak widzicie, wszystkie testy przechodzi on w taki sam sposób. Co zostało mi do powiedzenia jako wynik testu, jako różnego jakieś podsumowanie? W konkluzji pozostawienie, usunięcie w zasadzie przednich części samochodu w postaci zderzaka, czy też innych maski, czy też innych elementów, które grodzą przestrzeń pomiędzy chłodnicą a przodem, niewiele zmienia, a jeżeli nawet zmienia, to zmienia na minus. Wiadomo, wszelkiego rodzaju wiadomo, że mogą dojść różnego rodzaju błędy pomiarowe, które tutaj na pewno również wystąpiły, jednakże w niektórych przypadkach tak duża ilość sekund tutaj jest, że ja myślę, że tutaj trudno byłoby o jakąś, nazwijmy to, pomyłkę. Co mogę na ten temat powiedzieć? W zasadzie pod tym kątem tutaj nie dzieje się nic. Jak jest w rzeczywistości? Szczerze mówiąc, wydaje mi się właśnie, że się chłodzi silnik szybciej, chyba że się mylę. Możecie napisać w komentarzu. Natomiast tak jak mówię, no na chwilę obecną ja tutaj muszę sobie tą teorię, nazwijmy to, obalić. I co? Możecie pisać w komentarzu, jaki następny teścik przeprowadzić, a może postaram się go zrobić, jeżeli tylko oczywiście komputer tutaj obsłuży taką ilość, nazwijmy to, procesów i wydarzeń na ekranie. Co pozostało mi innego? Nic nie pozostało mi innego, jak tylko <laughs> podziękować za to, że się dzisiaj widzieliśmy i zaprosić Was na kolejny odcineczek z serii, jak i również na inne filmy modelarskie na moim kanale. Ja tymczasem się z Wami żegnam tym iście destrukcyjnym widokiem. No i dzięki za oglądanie. Tak też. Na razie.